Pokazy, wykłady, warsztaty, popularno-naukowe stoiska. Akademia Nauk Stosowanych w Łomży przyjęła w swoich murach blisko 2000 osób. Dzieci, młodzieży i dorosłych. Wszystko to podczas XIX. Podlaskiego Festiwalu Nauki i Sztuki pod hasłem Nauka to więcej niż wiedza.
Takie jest tegoroczne hasło XIX. Podlaskiego Festiwalu Nauki i Sztuki. Nauka jest wszędzie wokół nas i dzisiaj chcemy to pokazać naszym odbiorcom. Cieszymy się, że tak wiele osób, ponad 1500, zapisało się na nasz festiwal. Cieszymy się też, że doszły do nas osoby z tak zwanego swobodnego ruchu, które będą uczestniczyć w pokazach ogólnodostępnych w dwóch budynkach naszej uczelni, a także na terenie naszych parkingów całego kampusu akademickiego, ulica Akademicka 1, Akademicka 14. I taka jest nasza misja, inspirować. To jest nasza miastotwórcza, nasza regionotwórcza rola, aby docierać z wiedzą naukową, z ciekawością świata do wszelkich odbiorców, od przedszkola do seniora. I to dzisiaj, drodzy Państwo, robimy podczas XIX. Podlaskiego Festiwalu Nauki i Sztuki.
Podlaski Festiwal Nauki i Sztuki to największa cykliczna impreza w Polsce północno-wschodniej, popularyzująca naukę i sztukę. Imprezy festiwalowe odbywają się w Białymstoku, Łomży i Suwałkach w najważniejszych regionalnych uczelniach oraz instytucjach popularyzujących naukę. W Łomży tradycyjnie pasją do nauki inspirowała Akademia Nauk Stosowanych, otwierając swoje laboratoria, sale wykładowe i pracownie, angażując do działania wykładowców, studentów i ekspertów zewnętrznych.
Często młodzież jest przesycona teorią, nie mają tej praktyki. Tu jest możliwość, mamy warsztaty na naszej stronie internetowej, stronie Wydziału Nauk Informatyczno-Technologicznych są warsztaty dedykowane dla szkół średnich, można się zapisać na takie warsztaty i pokazowo i zarówno przedmioty technologiczne, czyli technologia żywności, żywienie człowieka, jak również mamy przedmioty związane z bezpieczeństwem żywności, informatyka, automatyka, robotyka. Także jest szeroki, nasz wydział szeroko tą ofertę przygotował i można coś zobaczyć, tak? Dotknąć praktycznie, a później ewentualnie, jeżeli się spodoba, no to można do nas przyjść na studia.
Młodzież, dzieci, ponieważ taki mamy tutaj przedział wiekowy. Zaczynamy od obejrzenia, od zapoznania się z różnym rodzajem ram. Możemy zobaczyć fantom, który jest, raczej trenażer, który jest ze sztuczną drogą oddechową. Tutaj bardzo dobrze widać, jak możemy zabezpieczyć drogi oddechowe, jak to powietrze trafia do płuc, skąd jest przy udziale krwi zabierane i rozprowadzane do wszystkich komórek naszego organizmu.
Wszystko tłumaczę po kolei, że mam najpierw fantoma, jest odprowadzana krew, żeby w każdej żyle można było spróbować te wbicie. Mamy tak zwane właśnie tą kaniulę, czyli wenflon. Należy wszystkie procedury tłumaczę, żeby nie było nic pominięte. Dezynfekujemy, istotne jest mycie rąk, wytarcie nawet jest w jedną stronę ważne, jednorazowe, jałowe otwieranie, kąt podania i najważniejsze jest to, że dzieci się cieszą tym, że rozbieram ten cały wenflon i to nie jest igła w żyle. Wszyscy są w szoku.
Specjalnie na łomżyńską odsłonę XIX Podlaskiego Festiwalu Nauki i Sztuki pojawili się w murach ansł Marek Konkolewski, medialny ekspert w zakresie ruchu drogowego, inspektor policji oraz dyrektor Centrum Automatycznego Nadzoru nad Ruchem Drogowym w latach 2017-2018, a także pan Jacek Zalewski, inspektor policji oraz prezes Fundacji Krajowe Centrum Bezpieczeństwa Ruchu Drogowego. Do ansł eksperci przyjechali z Trójmiasta i Warszawy.
Naprawdę telefon komórkowy czasami potrafi uratować życie. Jest pomocny, gdy przechodzimy przez przejście w nocy, możemy nacisnąć paluszkiem na wyświetlacz i jesteśmy widoczni jak robaczek świętojański na ulicy, poprawiając swoje bezpieczeństwo, swoją widoczność i dając szansę kierowcy na poprawne ustąpienie pierwszeństwa. Ale z drugiej strony ten telefon jest zły, jeżeli nas dekoncentruje, jeżeli patrzę na klawiaturę, patrzę na wyświetlacz, a nie zwracam uwagi na to, co się dzieje na drodze.
Z całą pewnością takie praktyczne pokazanie, jakie mogą być efekty zbyt niebezpiecznej, brawurowej jazdy, jakim jest dachowanie, wiele później pozostawia tak w świadomości tych młodych ludzi, więc warto to pokazywać, warto to prezentować i warto przekonywać do tego, żeby szanować na drodze i własne życie, ale też tych, którzy obok nas, czy z nami również poruszają się samochodem.
Po wykładzie na terenie kampusu uczelnianego nastąpił pokaz powypadkowego cięcia auta. Uczniowie i studenci mogli odwiedzić stoiska policji, Straży Pożarnej, Grupy Ratowniczej Nadzieja czy Służby Więziennej.
Uczniowie, studenci mogą zobaczyć, jak wygląda bezpieczeństwo w ruchu drogowym, jak powinno wyglądać w ogóle bezpieczne poruszanie się po drogach i jak wygląda symulacja wypadku, aby była to forma prewencji, żeby tą jednak nogę z gazu zdjąć, aby nie korzystać z telefonów komórkowych w trakcie jazdu, ani także nie jeździć pod wpływem alkoholu. Instytut Transportu Samochodowego przywiózł dla nas także dzisiaj alkogogle, więc nasi uczestnicy będą mogli zobaczyć, jak zachowuje się człowiek po spożyciu alkoholu.
W symulatorze dachowania w bezpiecznych warunkach młodzi ludzie mogli zobaczyć, jak ważne jest zapinanie pasów bezpieczeństwa i zachowanie ostrożności na drodze. Urządzenie kręci się, a dzięki temu każdy z uczestników może sobie zobrazować, jak wygląda sytuacja dachowania, jakie to może mieć konsekwencje dla zdrowia, gdy nasze ciało, nasz błędnik są podane niespodziewanym siłom grawitacyjnym. To działa na wyobraźnię ludzi.
Bardzo ciekawe przeżycie. No dość zabawne też, jeżeli ktoś pierwszy raz, ale Najserdeczniej polecam, naprawdę, bardzo fajne przeżycie, aczkolwiek no, pasy bezpieczeństwa naprawdę dużo dają podczas takiego manewru, może nie manewru, a raczej takiego zdarzenia, takiej sytuacji, no naprawdę zapewniają to bezpieczeństwo, żebyśmy po prostu no, nie uderzyli głową czy coś. No powiem, że naprawdę bardzo ciekawe przeżycie.
Mobilne laboratoria przyszłości, chemiczne eksperymenty, warsztaty mydlarskie, robotyczne i obserwacje pod mikroskopem tkanek roślinnych i zwierzęcych, utrwalenie grafiki na koszulach, termowizja, symulacja postępowania mediacyjnego, symulacja medyczna czy przedstawienia teatralne to tylko niektóre z wydarzeń, które przybliżały młodym odbiorcom, jaka jest wartość nauki, kreatywności i wyobraźni.
Widziałem, jak się wkuwaje, jak się robi zastrzyki, drukarkę 3D, pisakami.
Jakbyś miał tak ocenić, ciekawy to był dzień, czy nie bardzo?
Tak, był ciekawy.
Super jest. Byłyśmy na wykładzie o pielęgnacji cery młodej i teraz tu jesteśmy.
Najbardziej mi się podobało szczerze, jak robiłam zastrzyk i robienie lodów. Jakby kiedyś już tu byłam, ale jakby teraz jakby wszystko jest tak nowo i trochę lepsze, jakby lepiej to wygląda wszystko.
Dobra, jeżeli chodzi o ten zastrzyk, stresujący jest? To?
Nie.
Nie jest?
Nie.
Jak to wygląda? Możesz mi opowiedzieć, zobrazować?
Na początku trzeba oczyścić skórę, zdezynfekować, a później dopiero zacząć przykładać strzykawkę, lek i dopiero później nakłuć pacjenta.
Najbardziej mi się podobał właśnie symulator dachowania. Super przeżycie, aczkolwiek nigdy nie chciałabym go powtórzyć w realnym życiu. Generalnie bardzo super przeżycie. Myślę, że takie dni powinny być organizowane częściej. Wiele możemy się z tego dowiedzieć. Tutaj na przykład mówiłam przez megafon w karetce. Naprawdę super, siedziałam w radiowozie. Głaskałam pieska z Czerwonego Boru, więc to naprawdę super. Można się naprawdę dużo dowiedzieć od tych państwa na temat ich zawodów, więc no naprawdę polecam i uważam, że każdy powinien skorzystać właśnie z przyjścia tutaj.
Koordynatorką festiwalu w Akademii Nauk Stosowanych w Łomży była dr Olga Modzelewska.